Poranek radia TOK FM.
Czy Wanda Nowicka jest geszefciarą?
Nie, nie jest geszefciarą. Popełniła błąd w sprawie wzięcia tych premii i przede wszystkim nie poinformowania opinii publicznej, tak jak i pozostali marszałkowie. Ten błąd popełniła z dwóch powodów. Po pierwsze, funkcjonariusze publiczni.
Może o błędzie za chwilę, bo o tej geszefciarze chciałabym porozmawiać. Dlaczego? Dlatego, że posłowie pana partii, między innymi pan poseł Dębski, który jak słyszę ma referować wniosek o odwołanie Wandy Nowickiej, chodzi i publicznie po mediach opowiada, że jest geszefciarą. Chciałabym, żeby wyraźne stanowisko pana usłyszeć w tej sprawie, co to znaczy, bo no, znieważa kobietę, o której pan mówi, że jest fantastyczna.
Wanda Nowicka. Tak, Wanda Nowicka nie jest geszefciarą. To była niepotrzebna i zła wypowiedź Artura Dębskiego.
Ale jakiego konsekwencje za to spotkały?
No, już dostał ode mnie upomnienie. Klub się jutro zajmie tą sprawą po całym posiedzeniu. Na pewno go spotka z tego tytułu przynajmniej nagana. To jest niewłaściwe sformułowanie, ale zwracam uwagę, że nie to jest istotą tego problemu. Nawet najbardziej niezręczne sformułowanie, które mogło mu się zdarzyć w wyniku jakichś emocji związanych.
To jest niezręczne czy obraźliwe mocno?
Mocno obraźliwe, bo ono jest nieprawdziwe oczywiście, ale Wanda Nowicka jest najmniej z tych wszystkich osób w tym prezydium odpowiedzialna za całą tą sytuację z racji swojego mniejszego doświadczenia, a po drugie, jak ona przynajmniej mnie i klub zapewniała, rzeczywiście nie brała udziału w podjęciu tej decyzji. To oczywiście nie zmienia konsekwencji, że pieniądze wpłynęły na konto i nie poinformowała nas czy opinii publicznej o tej sytuacji. A funkcjonariusze publiczni, tylko przypomnę, nie powinni pobierać premii. Powtórzę raz jeszcze, nie jestem za niskimi pensjami. Jestem za wysokimi pensjami dla ministrów, marszałków i dla posłów. Jestem za likwidacją Senatu, ograniczeniem liczby posłów, zmianą sposobu funkcjonowania Sejmu, likwidacją tej noclegowni, stworzeniem tam miejsc do pracy i wysokimi pensjami rzędu 10 tysięcy euro dla posłów, żeby nie kradli, nie kombinowali, nie oszukiwali, żeby najlepsi ludzie szli do polskiego parlamentu, do polskiej polityki. Ale bardzo ważna w tej sprawie jest jasność i przejrzystość. W tej sprawie to...
Ale to jest przejrzyste. Od jak dawna pan jest posłem?
Dawno, ale wie pani, w zeszłym roku...
Nie wiedział pan nigdy, że to jest system wynagradzania tak zwanej erki plus dwie. To dwie ustawy wchodzą, które ustanawiają normalny fundusz nagród w wysokości odpisu 8,5%. Pan o tym nie wiedział?
Oczywiście, że wiedziałem, ale pani wie doskonale również, że Grzegorz Schetyna w poprzedniej kadencji w 2011 roku, w poprzednim roku, w 2011 roku nie przyznał tych premii.
Zmieniała się kadencja Sejmu, a raz były zamrożone ustawą budżetową.
I w 2009 roku też nie były wypłacone te nagrody, więc prawo oczywiście było. Jest to decyzja zgodna z prawem. Ja tu nie mówię, że to się nadaje, nie wiem, do prokuratury czy do czegoś takiego. Nie, to była decyzja zgodna z prawem. Tym niemniej moim zdaniem w obliczu tego kryzysu i w całej konstrukcji budżetu to nieprzyzwoita i głównie odpowiedzialną za to osobą jest oczywiście Ewa Kopacz i ona powinna ponieść konsekwencje z tym związane.